Już dzisiaj ma premierę gra Pokemon Legends z-A. Oznacza to, że miliony ludzi na świecie staną przed tym samym wyborem, czyli którego startera wybrać. W dzisiejszym materiale omówię pokrótce, który starter moim zdaniem jest najlepszy do rozpoczęcia swej przygody. Rozsiądźcie się wygodnie, strzelcie lajka, zostawcie suba, a teraz już zaczynajmy. Przygoda w Legends z-A toczyć się będzie w mieście Lumiose w regionie Kalos. Niech was jednak to nie zmyli, bowiem jako startera nie wybierzecie ani Fennekin'a, ani Chespina, a tym bardziej nie Froakiego. Wśród starterów znajdują się dwa Pokémony z regionu Johto, czyli Chikorita oraz Totodile. Dodatkowo mamy też do wyboru Pokémona z regionu Unova, czyli Tepiga. Skąd taki wybór? Tego chyba nie wie nikt. Przejdźmy do typów Pokémonów w ich poszczególnych formach, w tym również w mega ewolucjach. Chikorita to Pokémon o typie trawiastym. Po ewolucji w Bayleefa, a następnie w Meganium, wciąż pozostaje Pokémonem o pojedynczym typie. Sam typ trawiasty otrzymuje zmniejszone obrażenia od ciosów wodnych, ziemnych, elektrycznych i trawiastych. Natomiast dwukrotnie większe obrażenia zadawane są przez ataki typu ognistego, latającego, robaczego, trującego oraz lodowego. Sporo jednak zmieni się w trakcie mega ewolucji. Wtedy też Mega Meganium otrzyma dodatkowy typ wróżkowy. No i uważam, że połączenie trawiasto-wróżkowe jest bardzo ciekawym połączeniem typów, szczególnie dla Pokemona bardziej skupionego na obronie, jak Meganium. Ponadto przy tych typach Pokemon ten jest całkowicie niewrażliwy na ciosy smocze. Dodatkowo teraz mniejsze o połowę obrażenia zadaje typ mroczny, elektryczny, walczący, trawiasty, ziemny i wodny. Natomiast zwiększone obrażenia Pokemon ten otrzyma od ataków ognistych, latających, lodowych i stalowych. Najbardziej jednak wystrzegać ten stworek musi się ataków trujących, gdyż otrzymuje od nich aż czterokrotnie zwiększone obrażenia. Totodile, podobnie jak inne startery z regionu Johto, zarówno w swej podstawowej formie, jak i pośredniej oraz ostatecznej, posiada tylko jeden typ. Jest nim oczywiście typ wodny. Sam w sobie typ wodny jest naprawdę dobry, gdyż ma aż 4 rezisty od ataków ognistych, stalowych, lodowych i wodnych. Natomiast zwiększone obrażenia otrzymuje tylko od typu elektrycznego i trawiastego. Jednak Feraligatr też otrzyma dodatkowy typ w trakcie mega ewolucji, a będzie nim typ smoczy. No i co tu dużo mówić, połączenie typów wodnego i smoczego jest jednym z najciekawszych połączeń, jakie znamy. Wtedy zarówno ciosy wodne, jak i ogniste zadają aż czterokrotnie mniejsze obrażenia mu, natomiast stalowe ataki są słabsze o połowę. Dwukrotnie większe obrażenia otrzymuje tylko od ataków smoczych i wróżkowych. Pozostał nam ognisty starter, czyli Tepig. Już w drugiej formie otrzymuje podtyp walczący, który zostaje z nim do ostatecznej formy. Więc jest jedynym starterem w tym zestawieniu, który w najwyższej formie będzie miał dwa typy.
Wyróżnia się też tym, że po mega ewolucji jego typy nie zmieniają się, w wyniku czego od ciosów robaczych otrzymuje czterokrotnie mniejsze obrażenia. Natomiast ciosy mroczne, trawiaste, stalowe, lodowe i ogniste zadają dwukrotnie mniejsze obrażenia. Dwukrotnie superefektywnie obrywa tylko od ciosów wodnych, latających, ziemnych i psychicznych. Tak więc porównując to zestawienie, uważam, że najlepsze połączenie typu posiada nie kto inny jak Feraligatr. Chciałbym teraz przejść do porównania abilitek Pokemonów zarówno w ich zwykłej formie, jak i w mega ewolucji. Jednak nie mogę tego <laughs> zrobić. Ci, co grali w Legend Arceus, pewnie wiedzą, o co chodzi, pozostali natomiast mogą się zdziwić. Mowa oczywiście o braku umiejętności w tej grze, czymś, co widzieliśmy już w Legends Arceus. Trochę szkoda, że nie dowiemy się, jakie abilitki będą posiadały mega ewolucje. Przyjdzie nam z tym poczekać zapewne aż do premiery Pokémon Champions. Przejdźmy więc do statystyk. Meganium posiada łącznie 525 punktów statystyk. Skupia się głównie na obronach, dzięki czemu jest najlepszym tankiem. Emboar ma łącznie 528 punktów i wyróżnia się potężnym atakiem fizycznym i sporą ilością punktów życia. Szkoda tylko, że reszta statystyk jest średnia, no i jest najwolniejszy z tej trójki. Jako ostatniego mamy Feraligatr z 530 punktami łącznych statystyk. Ma dość wyrównane statystyki, jednak najbardziej wyróżnia się w ataku i obronie. Po mega ewolucji zapewne możemy się spodziewać, że statystyki każdego z tych Pokemonów wzrosną dokładnie o 100. Spodziewać się można, że zostaną dodatkowo zboostowane statystyki wyróżniające się dla określonych Pokemonów, czyli na przykład atak dla Emboara i Feraligatr i obrony dla Meganium. Myślę, że kluczowa może być statystyka szybkości. Będzie ona o tyle ważna, że im więcej punktów speeda, tym krótszy czas odnowienia określonych ataków. No i o ile mega ewolucja tego nie zmieni, to co ciekawe najszybszym z tych Pokemonów jest Meganium, który w ogólnym rozrachunku jest raczej dość wolnym Pokemonem. Tak więc mamy sytuację, w której żaden ze starterów nie jest zbyt szybki. Z jednej strony trochę szkoda, z drugiej, przynajmniej wśród starterów jest to dość zbalansowane. Warte omówienia są również movesety. Meganium uczy się takich ruchów jak Petal Dance, Tackle, Growl, Razor Leaf, Poison Powder, Synthesis, Reflect, Magical Leaf, Natural Gift, Sweet Scent, Light Screen, Body Slam, Safeguard, Aromatherapy, Solar Beam, Petal Blizzard. Jednak już w trailerach można było zobaczyć, że Chikorita dysponuje ciosem, którego normalnie się nie uczy, czyli Disarming Voice, który jest ciosem wróżkowym. Możemy więc przypuszczać, że dodane zostaną też inne wróżkowe ciosy dla tego Pokemona, jak choćby Moonblast. Ma to sens, skoro ma otrzymać podtyp wróżkowy. Tak czy siak, jej moveset jest głównie skupiony na atakach specjalnych i defensywnych, przez co Meganium będzie ciężka do pokonania oraz będzie mogła szybko się regenerować. Feraligatr uczyć się będzie takich ruchów jak Scratch, Leer, Water Gun, Agility, Bite, Scary Face, Ice Fang, Flail, Crunch, Slash, Screech, Thrash, Aqua Tail, Superpower oraz Hydro Pump.
W jego przypadku jest duża szansa, że otrzyma w swoim movesecie dwa bardzo interesujące ruchy, czyli Dragon Claw oraz Dragon Dance. Szczególnie ważny byłby ten drugi, gdyż dzięki niemu miałby naprawdę dużego boosta do ataku oraz szybkości, przez co zyskiwałby dużą przewagę nad pozostałymi starterami. Jako ostatni pozostał nam Emboar. Standardowo uczy się ciosów takich jak Tackle, Arm Thrust, Tail Whip, Ember, Defense Curl, Flame Charge, Smoke, Rollout, Takedown, Heat Crash, Assurance, Flamethrower, Head Smash, Roar oraz Flare Blitz. Biorąc pod uwagę, że po mega ewolucji wciąż będzie miał to samo połączenie typów, to raczej nie spodziewałbym się wielkiej rewolucji w jego movesecie. Jako ostatni punkt w tym materiale wezmę pod uwagę pozostałe Pokémony w drużynie. Wybierając startera, trzeba się zastanowić nad tym, kogo jeszcze chcielibyśmy mieć w swojej drużynie. Ja na przykład nie wyobrażam sobie nie posiadać Houndooma, który jest moim ulubionym Pokémonem. A skoro Houndoom jest ognistym stworkiem, to czy jest sens, bym wybierał Emboara? No raczej nie. Wtedy powinienem zastanowić się nad Meganium i Feraligatrem. W grze będzie szansa zdobycia starterów z pierwszej generacji oraz szóstej. Powiedzmy więc, że jesteście fanami anime i uwielbiacie Pokémony, które posiadał Ash w najwyższej formie, a więc Charizarda i Greninja. I podobnie jak on, chcecie mieć je w drużynie. W takiej sytuacji wydaje się, że najlepszym wyborem byłaby Meganium, przez co byłaby szansa na posiadanie w drużynie startera każdego typu. Jeśli chcecie poznać moją opinię, to najlepszym starterem do wyboru jest więc Totodile. W Mega Ewolucji będzie posiadać bardzo mało słabości, a dodatkowo liczę, że dzięki potencjalnym atakom typu Smoczego będzie miał sporego boosta do ataku i szybkości. W ten sposób stanie się idealnym Pokemonem do dynamicznych walk, który będzie spamował specjalnymi atakami co chwilę. Jednak to, który Pokémon będzie dla Was najlepszy, zależy oczywiście od Waszych własnych preferencji. Napiszcie w komentarzu, którego startera zamierzacie wybrać w najnowszej odsłonie gier Pokémon. Przekonajmy się, który starter cieszy się wśród polskiej społeczności największymi względami. To jednak tyle na dzisiaj. Pamiętajcie zostawić lajka oraz suba, a także obejrzeć inne moje materiały. Do zobaczenia!